Z nami możesz zmieniać świat. Wpływamy na funkcjonalność i użyteczność materiałów w medycynie i przemyśle. Projektujemy i wytwarzamy bioszkła, szkła i przeźroczyste materiały szkłoceramiczne o właściwościach luminescencyjnych. Poszukujemy barwników do szkliw i mas ceramicznych. Zajmujemy się rozwojem nowoczesnych i inteligentnych materiałów dla zrównoważonego budownictwa. Chcesz mieć wpływ na zdrowie ludzkie? Zajmujemy się analizą białek chorób układu nerwowego, rozwojem nowotworów, a także badaniem wirusów, w tym COVID dziewiętnaście. Ratujemy ludzkie zdrowie i życie, tworząc biomateriały i implanty kostne. Chcesz ratować naszą planetę? Badaj z nami próbki biologiczne, farmaceutyczne i środowiskowe oraz oczyszczaj roztwory wodne. Marzy Ci się podróż na Marsa? Pracujemy nad czystą energią, by na Ziemi odzyskać ciepło odpadowe spalin, a w kosmosie zasilić łaziki marsjańskie. I wszystko to i wiele więcej na Wydziale Inżynierii Materiałowej i Ceramiki A G H.